Cześć wszystkim, witam drodzy widzowie, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja nisko się kłania w ten wakacyjny dzień, w te wakacyjne przedpołudnie. Kochani, kilka nowości z mojego 72-litrowego baniaczka, a tych nowości troszkę jest. Są one kosmetyczne, co prawda, ale zawsze są i o nich chciałbym, moi drodzy, opowiedzieć. Pierwszą taką nowością jest, zobaczcie na cały baniak, pozbyłem się Ludwigi. Dlaczego się jej pozbyłem? Ponieważ jest to roślina, która w moim baniaku była już dość długo i to była stara roślina. Odmładzałem ją co jakiś czas, co prawda, ale to odmładzanie już takiego efektu nie dawało, jaki bym oczekiwał. No i pożegnałem się z tą roślinką. Drugi powód tego, że Ludwigia z baniaczka wyleciała, to to, że chcę redukować rośliny pod kątem roślin łodygowych, pod kątem roślin korzeniowych. Chcę mieć tylko same epifity, nie licząc tutaj zwartek, które oczywiście zostają. Tak więc w moim baniaku zostały same epifity, anubiasy, mikrozoria, no i kilka zwartek, które oczywiście epifitami nie są, ale w baniaku zostają. Więc czerwony akcent jak na razie z baniaka wyleciał. Nie wiem, czy kiedyś wróci. Na razie wygląda to jak wygląda. Myślę, że wygląda dobrze. Taka zieleń mikrozorium ładnie komponuje się z tymi brązowymi, ciemnobrązowymi korzeniami, no i dość jasnym podłożem. Wygląda to wszystko całkiem, całkiem ładnie. Mikrozorium tutaj, jak widzicie, ma takie czarne, stare listki, więc ich muszę się za jakiś czas pozbyć, ale ogólnie rzecz ujmując, roślinki nie wyglądają źle, jeżeli chodzi o to, co w swoim baniaku mam. Cóż jeszcze? Takie tutaj drobne przearanżowanie wyszło z takimi ładnymi kamieniami, które córka mi znalazła w piaskownicy. Oczywiście były wyszorowane i zalane wrzątkiem, żeby pewnych tutaj drobnoustroi się pozbyć. Wyglądają one całkiem fajnie. Cóż jeszcze? Z takich nowości to już o tym chyba wspominałem, że sprzedałem moje bystrzyki Amandy. Zostawiłem w toni tylko pielęgniczki Boreli. Jest ich tutaj 8 sztuk, 5 samic, 3 samce, w tym dwa takie samce już konkretne, wyrośnięte, a jeden to taki młodzian. Samiczki bardzo ładne, jedne troszkę starsze, jedne młodsze. Te starsze już są gotowe do tarła, przybierają bardzo ładny żółto-cytrynowy kolor. Tutaj nam się w kadr pcha jeden z samców, to jest ten chyba nowy nabytek, którego mam już od 2 tygodni. Tutaj taka ładna żółta samiczka, jak widzicie. Bardzo ładnie wygląda. Jakieś takie zaloty między rybkami się tutaj uskuteczniają, ale co z tego będzie, zobaczymy. Co jeszcze, moi drodzy? Ślimaki tylomelanie, które mam od początku wakacji. Takie dwie mniejsze sztuki też sobie tutaj fajnie śmigają. Dlatego je kupiłem, bo ślimaków u mnie nie było, oprócz tych świderków. Nic ciekawego nie miałem, więc tylomelanie jak znalazł. Oczywiście jeden ślimak jeszcze jest, to jest taki pięcioletni już helmet, to już taki weteran tego zbiornika, no więc nowi tutaj towarzysze mu się na pewno przydadzą. Co jeszcze, moi drodzy, z nowości? Aha, taką podstawową nowością jest to, że przybyło tutaj dzisiaj dwóch nowych lokatorów, to są kiryski wenezuelskie. Tutaj mamy jednego, takie maluchy. Zawsze chciałem mieć wenezuelskie, dużo już ich dokupić nie mogę, ponieważ litraż mi na to nie pozwala, ale tutaj jeszcze dwa pozwoliłem sobie wcisnąć i te dwa kiryski wenezuelskie tutaj razem z tymi moimi spiżówkami będą sobie rosnąć. Baniaczek prezentuje się, moi drodzy, całkiem ładnie. Woda troszkę jest zamglona, lekko zmętniona, ponieważ wczoraj wyczyściłem filtr. No i musi się wszystko ładnie ustabilizować. Bez żadnych, kochani, zmian. Filtr wewnętrzny Aquel Turbo 500, gąbka w środku, kubełka, ceramika, no i matrix. Wylot skierowany ku górze, ładnie rusza taflą. Wężyk do napowietrzania jest, w razie czego można przy upałach napowietrzanie zwiększyć i to jest taka moja jedyna walka z upałami, zwiększenie napowietrzania, nic innego nie robię, no bo nawet nie wiem co. Butelek z wodą nie będę pakował, wiatraczków nie będę montować. To, co jest, wystarcza, ryby mają się całkiem, całkiem nieźle. Co jeszcze? Powiedziałem o filtrze, że jest tutaj, jak widzicie, najprostszej konstrukcji, ale całkiem, całkiem sympatycznej. Oświetlenie, tubę akwelowską 10-watową zamieniłem na tubę z Happeta na 6-watową, taką barwę white. Myślę, że ona lepiej, całkiem przyjemnie świeci, no i myślę, że jest lepiej, a nie jest też tak prądożerna, o co również mi chodziło. Cały baniak, myślę, prezentuje się na taką czwóreczkę. Rybki zdrowe, Pływają, roślinki jakoś w miarę rosną, raz lepiej, raz gorzej, ale to wszystko jakoś się kręci. Problemów większych odpukać z glonem nie ma, no i o to chodzi. Zbiornik praktycznie prawie bezobsługowy, raz na tydzień, raz na 10 dni jakaś podmianka, czasem 5, czasem 10 litrów wody RO, czasem kranówki wleci, no i to by było na tyle. Raz na miesiąc czyszczę filtr i to tyle. O karmieniu ryb nie wspominam, bo wiadomo, musi ono się odbyć. A jeżeli mówimy o karmieniu, no to karmię w zdecydowanej większości pokarmem mrożonym. Uzupełniam to pokarmami suchymi. No i rybki, myślę, nie wyglądają źle. Oprócz jeszcze rybek, widzicie, tutaj znalazły się krewetki Neocaridina, takie kundelki, już wyrośnięte sztuki. W ogóle nie mam parcia na to, żeby je w jakiś sposób rozmnożyć, żeby było ich więcej. Po prostu są, no i tyle. Jest tutaj jeszcze kilka krewetek Amano i bodaj jedna krewetka filtrująca, które też tutaj sobie świetnie radzą, no i jakoś pomagają ten zbiornik utrzymać w takiej dobrej kondycji. Kochani, to było na tyle. Życzę miłego dnia i do następnego. Kto ma, to miłych wakacji.